Și mi-e dor să te ador. Și mi-e dor să te ador când începe furtuna, că nu mi-e tot una, nu mai ești în reguli. Și mi-e dor să te ador, m-ai lăsat cu minciuna, pentru totdeauna. Ai plecat, i-a fost ușor. Și mi-e dor să te ador.
Witam w kolejnym odcinku na kanale Dolny Śląsk Przejazdem. Dziś znajduję się w miejscowości Kamienna Góra. Jest to dla mnie osobiście wyjątkowy odcinek, bo jest to moje miasto rodzinne. Tutaj się urodziłem i wychowałem. I towarzystwa dotrzyma mi moje rodzeństwo, brat wraz z siostrą. Aktualnie znajduję się na ulicy Karola Miarki i idę w kierunku rynku. Zdjęcia do tego odcinka także były kręcone przez mojego szwagra Patryka, który jest perkusistą w składzie Delight Street. Pozdrawiam ekipę i również dziękuję portalowi Kamienna Góra Promocja Miasta za wsparcie. Przechodząc do tematu miejscowości, pierwsze wzmianki o Kamiennej Górze pochodzą z roku 1241, kiedy to miejscowość była znana jako Landeshut. W średniowieczu mieścił się tu nadgraniczny gród obronny i stąd niemiecka nazwa nawiązuje do strażnicy, czyli Land kraj i Hut straż. W 1249 roku książę Bolesław Rogatka nadał Benedyktom z Krzeszowa prawo przekształcenia osady targowej w miasto na prawie niemieckim. Przechodząc do czasów Polski Ludowej, w mieście funkcjonowały zakłady przemysłu lniarskiego Len, zakłady przemysłu odzieżowego Polgar, zakłady skórzano-garbarskie Karkonosze, zakłady jedwabnicze Fabryka Maszyn Włókienniczych Dofama oraz kamieniołomy kruszywa drogowego. Właśnie przed nami ukazuje się rynek kamiennogórski. Z czasów dzieciństwa pamiętam, że właśnie taksówki stały w tym samym miejscu, tak jak tutaj. No i na samym środku rynku była wielka fontanna, do której czasem wchodziliśmy latem, jak było gorąco, żeby się pomoczyć. A aktualna fontanna znajduje się w rogu po lewej stronie. Trochę taka dziwna, mała, postawiona gdzieś jakby na poboczu. Trochę pokręcę się po centrum miasta i następnie pokażę Wam zalew.
Znajduję się na ulicy Tadeusza Kościuszki i zmierzam w kierunku zalewu. Na tej ulicy dawniej także znajdowała się szkoła podstawowa, do której uczęszczałem. I właśnie w ten okres, kiedy jeszcze chodziłem do tej szkoły, pamiętam, że nas przenieśli do szkoły numer 1, która znajduje się na ulicy Parkowej do dzisiaj. A nie pamiętam numeru szkoły właśnie tej tutaj z Tadeusza Kościuszki. Jak ktoś pamięta, to dajcie znać w komentarzach. Kojarzę jedynie salę muzyczną, że była z balkonem na pewno. Przez Kamienną Górę przepływa rzeka Zadrna, którą właśnie teraz tutaj widzicie. No a ja się właśnie zbliżam do zalewu, do zbiornika. Zbiornik, zalew powstał w latach 70. w czynie społecznym. W obecnym okresie dzierżawiony jest przez okrąg PZW. Stanowi własność miasta. Jest to płytki zbiornik o głębokości około 2,5 metra. Zbiornik idealny do połowów metodą gruntową. Dawniej latem można było się tutaj kąpać, przy molo wypożyczało się kajaki, rowery wodne. Zimą można było pojeździć na łyżwach. Dzisiaj są tu tylko wędkarze i to nie zawsze. Są jakieś pomysły modernizacyjne, choć powiem Wam szczerze, że odkąd pamiętam, zawsze były jakieś plany odnośnie tego obiektu i do dzisiaj jest jak jest, czyli bez zmian. Tymczasem popatrzcie, jak wygląda aktualnie zalew. Następnie pokażę Wam ruiny zamku. Właśnie znajduję się przed zamkiem i kilka słów na temat właśnie zamku. Zachowany zamek w Kamiennej Górze, zwany kiedyś Grodztwo, stoi na łąkach nad rzeką Bóbr. Jest to jeden z niewielu zabytków dolnośląskich, które skazane zostały na zagładę za swoje niemieckie pochodzenie. Obiekt popadał stopniowo w ruinę po II wojnie światowej, przeszedł wielki pożar. W latach 60. i przez cały ten czas nikt nie próbował chociażby zabezpieczyć resztek murów. Zwykle pomija się milczeniem fakt, iż za przyzwoleniem władz zamek został zdewastowany i doszczętnie okradziony przez właśnie mieszkańców. Pamiętam z czasów dzieciństwa, jak przychodziliśmy tutaj połazić, pobawić się, a starsze roczniki nawet kąpały się w fosie.
Pamiętam także posągi lwów. Teraz już jest to niestety kompletna ruina, a teren został zabezpieczony jakieś, nie wiem, 2 lata temu. Wrzucę wam kilka zdjęć, jak dawniej wyglądał zamek. My podążamy na stare śmieci, czyli na ulicę, gdzie mieszkaliśmy i się wychowywaliśmy. To właśnie tutaj, ten pierwszy blok, jest to ulica Jedwabna. My dokładnie mieszkaliśmy z drugiej strony tego bloku, na parterze. To właśnie ta strona, tyle że pierwszy blok. Dokładnie po prawej stronie parter. Na tym poziomie, jak stoi właśnie siostra z bratem. W tym odcinku to wszystko i widzimy się w kolejnym. Pozdrawiam.